E, siemka, tutaj znowu ja. <laughs> Jak ja mam teraz wrócić? O, to jest pytanie. Nie, może tu wskoczę. Nie, po co? Ale ten wejdę. Yy. A, fajnie, nie trzeba długo chodzić. Cyk. Dwa. Jak ja mam to zniszczyć? Obstawiam, że tak. No kurde. Jak ja mam to zrobić? No chyba, że tak. Ale skok.
Stare dzienniki.
Bardzo stare widocznie. Nie ma tego tworzyć od środka i ja wszystko wiem.
Miesiące pracy przy wykopaliskach przyniosły nam w końcu nowe informacje na temat układów pogodowych na tej wyspie. Na naszym wykopalisku przy nabrzeżu odkryliśmy także grobowiec ważnego generała z epoki Kamakura. To odkrycie było...
Antyczne ruiny w starej bazie. Kontrola burz. Potrzebuję odpowiedzi.
E, ogólnie jest dwudziesta pierwsza dwadzieścia siedem. Nagrywam to od dwóch godzin chyba. No dobra. Nie ma i tak co robić to. I teraz tu.
A, dobra, czyli wracam. Da, jeszcze tu szybko sprawdzimy, co jest. Hmm. O, fuck.
Przecież to jest pierdolona pułapka. Coś tu jest!
Elo. Ale najbardziej mnie interesuje, jak on to przeżył. Hmm. Chłopaki. A. Chłopie. Jak tyś to przeżył? Jezu, ja myślałem, że to jest cutscenka. Tylko. No i widzicie, jest ten koks. No, mówiłem, do trzech razy sztuka.
Laro!
Usłyszeliśmy wybuch i myśleliśmy...
Alex. Został na statku.
Chyba każdy, kto z tobą przebywa, ma małe szanse przetrwania.
Reyes!
To trzyma się z daleka ode mnie.
Zjedzmy coś, dobrze? Te sukinsyny się gdzieś zaszyły, ale to nie znaczy, że dały nam spokój. Jeżeli mam tutaj zginąć, to nie z pustym brzuchem.
Rybka zjedzona.
Najedzony, ocalony.
Hmm. Wreszcie trochę pozytywnego myślenia. Jak tylko Reyes skończy swoją robotę, w mgnieniu oka wrócimy na łono cywilizacji. A jaką wspaniałą historię opowiemy.
Historię? Nie chcę więcej słyszeć imienia Himiko.
Możemy wyruszyć z odpływem.
Nie, nie możemy.
Nie zaczynaj z tymi pierdołami!
Nie tylko Lara uważa, że jesteśmy tu uwięzieni. Matias może i jest szalony, ale tego był pewien. Widziałam to w jego oczach.
On uważa, że wskrzeszenie Himiko jest kluczem do ucieczki z wyspy.
Boże, to brzmi jak szaleństwo. Ale cała ta wyspa taka jest.
Te burze nie są normalne. Musimy to zrozumieć.
Ona ma rację. Gdy sztorm uderzył w Endurance, poczułem to. Coś mrocznego, coś żywego. To przeklęte miejsce.
Dokąd idziesz?
Pod bazą na klifach są ruiny. To, co w nich znaleźli, kazało im wierzyć, że zapanują nad burzami. Muszę się dowiedzieć, co odkryli.
Odpływamy, kiedy będziemy gotowi. Bez względu na to, czy wrócisz.
Bez ciebie nie odpłynę.
<laughs> Czyli gdzie musimy iść? Tutaj. Pierwsze trochę chodzenia jest. Dobra, to na tym kończymy ten odcinek. Do następnego.
Jeśli mam się dostać do komnaty rytualnej w klasztorze, musimy naprawić ten kuter.
Siema.
Nie wiem, jak przekonać pozostałych, żeby kierować się w głąb wyspy, a nie uciec z niej, ale muszę znaleźć jakiś sposób. Najtrudniej będzie z Reyes. Chcę wrócić do swojej córki i rozpacza z powodu Rotha. Tak jak my wszyscy. Nadal nie jestem pewna, dlaczego Matias w ogóle chciał zabrać Sam, ale to nieważne. Teraz jest z nami. Jest bezpieczna.